Siemanko widzowie, z tej strony KacperX i dzisiaj wam pokażę mapę, na której macie każde, w sensie takie dosyć rzadkie emotki. No więc trzeba najpierw zrobić tak, że trzeba tutaj wejść, przesunąć sobie kod wyspy i wpisać dokładnie ten kod. Ok widzowie, kiedy macie już wpisany kod, chodzi tutaj oczywiście o ten kod, który jest koło twórcy, 3 4 3 4 3 8 2 3 4 4 3 3 8 2 V16. Trzeba wpisać V16, bo inaczej nie będzie działać. No i teraz wystarczy kliknąć graj i zobaczymy się, jak już będziemy w grze. W tym momencie jesteśmy już w grze. Mamy tutaj tą mapę, mamy tutaj bronię. To jest mapa 1v1. Poczekajcie. O, tutaj spazik, skar, rybki. Na przykład ja sobie taki coś wezmę. I mamy tutaj oczywiście emotki, są wbudowane. Ta emotka to jest chyba do Wolverina, nie wiem, nie grałem wtedy. Chociaż, nie, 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 to nie jest do Wolverina, to jest do tego Prowlera z trzeciego sezonu, wtedy jednak grałem. Do Miłośniaka jest. I co najważniejsze, mamy tutaj... O, jest emotka od Ironmana też. Mamy tutaj takie emotki, OG Red trzeba zjechać. Tutaj masz, nie wiem, taka emotka, nie wiem <laughs> nawet co to jest. Jest Take the L. Proszę. Jest też na przykład robot. Ja na przykład zacząłem grać w piątym sezonie rozdziału drugiego, więc nie miałbym normalnie tych emotek. Więc jakbyś chciał sobie zobaczyć, też jest emotka od Ikonika. Na przykład. Jak chcesz sobie zobaczyć, one się oczywiście nie przeniosą, ale są naprawdę fajne. No i tutaj też można sobie na przykład pobudować. Jedyną wadą jest to chyba, że nie ma... Oj, czekajcie. Że nie ma przycisku do jakby tych budowli resetu. Jest jedyna wada tutaj tego. Ale i tak można to tak w ten sposób podwalać. Więc myślę, że mapa naprawdę fajna. Jeszcze wam coś szybko pokażę. Aha, to wam pokazałem, czekajcie. Jeszcze taki króciutki freebuilding i to by było na tyle. Korzystajcie, póki można. Siema.